Codzienna stylizacja bywa wyzwaniem, szczególnie jeśli chcesz uzyskać efekt jak od fryzjera, ale bez niszczenia sobie włosów. Dlatego tak ważny jest wybór urządzenia, które nie tylko modeluje, ale też chroni włosy przed wysoką temperaturą i przesuszeniem. Wybraliśmy więc 5 urządzeń, które pozwolą Ci uzyskać profesjonalny efekt w domowych warunkach. Beautifly Dual Perfection łączy funkcję suszarki i prostownicy. Technologia Air Fusion prostuje nawet wilgotne włosy, skracając czas stylizacji i chroniąc pasma przed przegrzaniem. Fox 2 Styler suszy i prostuje jednocześnie. Płytki turmalinowe eliminują puszenie i elektryzowanie się włosów, a automatyczne wyłączanie po 60 minutach zwiększa bezpieczeństwo. Babyliss model AS6550E. Urządzenie 3 w 1 z systemem jonizacji i trybem Ultra Care, który dopasowuje temperaturę, aby chronić włosy przed uszkodzeniami. Cecotec Bamba Ritual Care model Airliss 2 w 1. Suszy i prostuje jednym ruchem. Ceramiczno-keratynowa powłoka i technologia jonizacji zapewniają gładkość i połysk przez cały dzień. Remington Airvive gotowa do pracy w 15 sekund z trybem utrwalania efektu. Prostuje i suszy jednym ruchem, uwalniając miliony jonów redukujących puszenie. Dobrze dobrane urządzenie do stylizacji to wygoda i gwarancja zdrowych i silnych włosów bez konieczności wizyty w salonie.